Sprawiedliwości, to byłbym zmuszony stwierdzić, że skala ujawnionych nieprawidłowości jest jeszcze większa niż podczas kontroli zakończonej w 2021 roku. Jest to o tyle niezrozumiałe, że już wówczas minister sprawiedliwości dysponował, między innymi dzięki kontrolom NIK, niezbędną wiedzą do podjęcia koniecznych działań naprawczych. Poproszę teraz pana wicedyrektora Pawła Gibułę o przedstawienie szczegółowych wyników kontroli.
Dziękuję, panie dyrektorze. Szanowni Państwo, jako pierwsze zostaną przedstawione wyniki kontroli w Fundacji Profeto. Dlaczego? Po pierwsze, udzielona temu podmiotowi dotacja była największą w historii dotacji udzielanej przez Fundusz Sprawiedliwości. Wynosiła ona blisko 1/3 rocznych kosztów funduszu. Po drugie, ten przykład, jak w soczewce, skupia różne nieprawidłowości, które identyfikujemy w działalności Funduszu Sprawiedliwości. Począwszy od niekonkurencyjnego konkursu na udzielenie dofinansowania, przechodząc dalej przez nieprzygotowanie podmiotu do wykonywania zadań i zamykając rażącymi nieprawidłowościami.